Cześć, cześć! Zapraszam na kolejny W F w domu. Dzisiejsza akcja będzie dotyczyła naszych nóg. Będziemy je wzmacniać, będziemy nimi ruszać, będziemy robili wszystko to, żeby nasz chód, żeby nasz bieg później wyglądał o wiele lepiej, o wiele estetyczniej. Ten trening, to wuefowanie będzie również bardzo przydatne na takie momenty, kiedy nie za bardzo będzie jak wybrać się na rower albo żeby pobiegać, pohasać po placu zabaw. Dlatego zapraszam na to wuefowanie. Nogi trochę popracują, co nie znaczy, żeby inne części ciała pozostały bez ruchu. Cały czas napięte mięśnie brzucha, no i oczywiście zanim przejdziemy do tego, robimy sobie drobną rozgrzewkę. Ten zestaw będzie zawierał raptem sześć ćwiczeń. W pojedynkę nie będą one nie wiadomo jakim wyzwaniem, jednakże w połączeniu, kiedy będziemy je robić w tym zestawie niemalże bez żadnej przerwy, to bardzo ważne, no to trochę zmęczenia może nam przynieść, ale przede wszystkim przyniesie mnóstwo frajdy. I dzięki temu będzie można wesoło ruszyć w dalszą część dnia albo nocy, jeżeli będziecie go robić tuż przed snem. Zapraszam więc do wuefowania.
No i cyk! Kolejny zestaw wuefowania dołącza do naszej listy. Mamy zestaw wzmacniający, rozruszający nasze nogi. Jest to tyle dobry zestaw, że działa praktycznie na wszystkie mięśnie nóg. Od pośladkowych, po uda, z przodu, z tyłu, po wewnętrznej stronie, zewnętrznej, no i na mięśnie podudzia. Dobry, kompleksowy zestaw. Wuefowanie tego właśnie wymaga, żebyśmy działali ze wszystkich stron. Na nasze ciało, ale też na nasze samopoczucie. Szczerze polecam ten zestaw, nie tylko dla dzieci i młodzieży, ale też dla dorosłych, a nawet osób jeszcze bardziej dorosłych. Dzięki za obecność, widzimy się w następnych odcinkach i pamiętajcie, W F jest z nami na zawsze. W F-ujemy dzielnie. Do zobaczenia, cześć!